I can feel the blood creeping up from the heathens. Got will, got fight, got pride.
Chcesz mieć kurwa brzuch taki? Chcesz mieć takie ABS-y? Ja nie będę twoim trenerem personalnym, który ci powie: Łe, cry baby, musisz robić tak, musisz robić tak. Nie, jest szansa, że do wakacji będziesz miał sześciopak. Bardzo duża szansa, ponieważ jest to parę kroków, które ci mogą w tym pomóc. A jeżeli nie będziesz miał do tych wakacji, to będziesz miał kurwa na zimę, na następne wakacje, zależy od celów. Ale mogę ci obiecać, że z moimi wskazówkami... Mogę ci obiecać, że z moimi wskazówkami osiągniesz kurwa ten brzuch. Ja mam ośmiopak, ale tobie zależy od genów. Pomogę zrobić i tak zajebisty brzuch. Także obserwuj mój trening i moje wskazówki. We are gonna make it. I 2000 polubień od razu wam daję dzień jedzenia mój. Myślę, że to uczciwe chyba będzie, nie? Posłuchajcie bogowie, jeżeli nie subskrybujecie tego kanału, zasubskrybujcie, bo to mi pomoże. Udostępnijcie film na story. Wbijamy może rekord pod tym filmem, ponieważ ten film będzie pomocny do zbudowania zajebistego brzucha. Pokażę wam moje ćwiczenia, poradniki. Plus 3 czerwca. Musicie to zapamiętać, tą datę. 3 czerwca pojawi się Pionier ludzkiej ewolucji. Film, który zapowiadałem od roku. I po tym filmie, znaczy film, który zapowiadałem od roku, tą datę zapowiadałem od roku, bo od tego filmu to, co się będzie dziać na moim kanale, przejdzie wasze ludzkie pojęcie. Żaden film nie będzie już ludzki. To, co teraz widzicie, nie będzie takiego czegoś. Będzie to po prostu nieziemskie rzeczy. Wszystkie filmy będą tak niesamowite w te wakacje. Oczekujcie, bo będzie się kurwa działo niesamowicie. A ja zapraszam do materiału.
Może Lidl to babcia, no nie wiem jak to.
Carrefour na tym, tak?
No.
No obojętnie, no to
Ale gorący.
Sama nie wiem nawet co kupię, że Carrefour, może coś tam innego będzie, ale co, nie wiem.
Czy Lidl czy Carrefour to bardzo ma małe znaczenie. Wiesz dlaczego?
Znaczy dla mnie chodzi, jeśli o owoce, to ja wolę w Lidlu, nie?
A to się nie liczy, czy to jest Lidl czy Carrefour. Wiesz dlaczego? Bo dzisiaj <laughs> nie ma Lidla ani Carrefoura, tylko dzisiaj jest czwartek. A czwartek... Czekaj, nie bij mnie.
gdzie jedziemy?
Na siłownię. Czwartek to jest... Klata! Klata! Na siłownię poproszę. Kochasz mnie?
Widziałeś?
Kochasz mnie?
Popatrz, paliwo.
Nie kochasz mnie.
Okej. Gdzie jedziemy na zakupy, pytam.
Na klatę chcę. Ja od 13 roku życia sam się utrzymuję, jak wiecie. Wszystko kupuję sobie, znaczy nie utrzymuję mieszkania, ale kupuję sobie jedzenie, jakieś tam różne rzeczy. I postanowiłem, bo ostatnio, no od dłuższego czasu, ale ostatnio jest bardziej gorzej z kasą. Nie tylko u mnie, ale i u mojej mamy i wszędzie. I widziałem, że moja mama jest strasznie smutna, że ja sobie sam kupuję jedzenie, że wszystko to, tamto.
I ogólnie, no nie wiem jak mam to powiedzieć, jest jej po prostu smutno z tego powodu. I ja nie lubię, jak mojej mamie jest smutno, bo jestem jej wdzięczny za to, że mnie <laughs> urodziła. Chociaż wolałbym się nie urodzić czasem. I postanowiłem, że dzisiaj jej to wynagrodzę, ale tak będę z wami szczery. Dostałem 350 zł wypłaty z YouTube'a za miesiąc, więc postanowiłem, że tą całą kasę przeznaczę na to, żeby kupić jej jakieś rzeczy, zakupy w sklepie. Ona o tym nie wie. Ja jak podejdziemy, to po prostu przyłożę kartę i jej zapłacę. Także gitara, myślę, będzie. Siemano, jasne, że możesz, nie ma problemu.
Siema.
Ja sobie nagrywam, mogę ci pokazać?
Pewnie.
Siemano, co tam?
Siemano. O.
Nie ma problemu.
No to czekaj. O.
Nikt nam nie zrobi, to będziesz musiał tak sam zrobić, jak chcesz.
No spoko.
Dzięki. Jak tam?
Dzięki wielkie.
Wszystko w porządku?
Zajebiście, powiem ci. Kurde, oglądam cię już naprawdę długo. Prawie jak tam zaczynałeś. Od Rakowskiego, nie?
O, pamiętasz.
I kurde, no.
Bardzo mi miło, dziękuję.
I tak polowałem na ciebie, w sensie no, do forum często chodzę.
A bardzo mi miło, dzięki. Wiesz co, ja tak zazwyczaj to ja jestem trochę domownik, więc tak mało też wychodzę.
Ale tu. No, no.
Teraz w wakacje może będę więcej wychodzić, ale miło mi, tak mogę powiedzieć.
No. Więc ćwiczę ogólnie.
A ćwiczysz też? Chodzisz na siłownię? No i bardzo dobrze. A na jakiej siłowni?
Ćwiczę u siebie w domu, bo ja ogólnie mam w garażu siłownię, nie?
Aha. A, no to fajnie tak w domku.
Miałem trochę też taką kontuzję, strasznie bark mnie bolał, ale teraz już jest jakoś trochę lepiej. No i staram się tam ćwiczyć, nie? Więc no.
No i fajnie. Bardzo się cieszę w takim razie.
No, zmotywowałeś mnie strasznie do ćwiczeń.
No to dziękuję. To ja dziękuję, że ty mnie oglądasz. Jestem ci strasznie wdzięczny.
Ja też dzięki.
Wiesz co, ja widzisz, ja idę do sklepu, nie mam ani żadnych koszulek, ani nic, więc ci nic nie dam, bo pewnie widziałeś na TikToku coś, że rozdaję czasem rzeczy, więc przepraszam, że ci nic nie dam, ale bardzo miło mi, że podbiłeś.
No. Nie no, spoko. Widziałem, ja cię cały czas oglądam. Spoko. Dobra, to dzięki.
I powodzenia. To ja dziękuję, że podbiłeś. Na razie, cześć. Sorry, że ja wam czasem nie dam żadnych fantów, bo ja lubię wam rozdawać rzeczy, ale jakby to powiedzieć, nie zawsze mam to przy sobie, wiecie o co chodzi, bo czasem też wychodzę gdzieś. I możecie do mnie podbijać śmiało, zawsze zawsze z wami czas znajdę, żeby pogadać trochę. Spoilerowo pokażę wam, co żrę na redukcji, ale cały dzień jedzenia na redukcji to są dziki. Wezmę sobie, kurwa, miałem nie pić energetyków. Wezmę sobie na wszelki wypadek, ale nie wiem, czy wypiję. Schodzę go, to może będzie mnie kusić. Cały dzień jedzenia na redukcji, jak będzie na takiej boskiej redukcji, jak wygląda jak Bóg estetyki na redukcji, za 2000 polubień pod tym filmem, 2100. Postarajcie się. Za 2100 polubień i komentarze pod tytułem Natan Marcoń. Dwukropek i wymyślcie jakiś nagłówek. Możecie jakiś, nie wiem, heres estetyki, Bóg estetyki, coś tam. Piszcie, wypisujcie, to za to wtedy, jak coś fajnego, śmiesznego napiszecie, to każdy, bo to teraz proszę ciebie osobiście, a nie tak mówię do siebie, żeś napisał coś śmiesznego, jakiś nagłówek do mojego imienia i nazwiska, może nawet to będzie film, to wtedy wam wyślę fajne może nagrody za to i nagramy ten dzień jedzenia.
Stała.
Czemu odłożyłaś te musli?
Proszę?
Czemu odłożyłaś te musli, jak miałaś ochotę?
Bo za drogie.
Idziemy do kasy?
No czekaj, to tylko zobaczę. Czemu te musli takie drogie są?
No nie wiem, bo to tyle kosztuje.
No ale to jest taki crunchy, to nie. To jest takie ciężkie wbrew pozorom. Zero w ogóle, nie?
Dobra, chodź, jakoś się...
A te? Ja chciałam coś na nockę lepiej.
Owocowe.
Ja się coś znajdę.
A te? Dobra, mam tam.
Weź na co masz ochotę i tyle, a nie się zastanawiasz.
No.
Co mówisz?
Praca jak dzisiaj. Była trening i to.
Bierz na co masz ochotę i chodź po prostu. Nie mam, nie mam.
Po wakacjach to pogadam, a teraz jeszcze chociaż część ci dam.
Temu z wami jechałam.
Życie, nie chcę ani grosza zasranego.
Ja ci zasranego grosza nie dam, ale jak do domu dojadę, to ci coś tam prześlę.
A w nagrodę zjem sobie batona proteinowego. No jest
Kurde, może by tu zatankować?
moje wynagrodzenie.
A co, taniej tu?
Nie wiem, tam taniej.
Chyba nie.
Jak mi świeci.
Podobno taniej koło Selgrosa gdzieś, ale nie wiem.
Zatankujcie, zatankujcie. Tylko zapłaćcie kartą.
Czemu?
No dlaczego mam nie zatankować i nie zapłacić?
Nic, mówię tylko, że kartą płacić.
Czemu?
No.
Bo lepiej kartą niż gotówką.
No ale płacę kartą.
Aha, żeby szybciej?
Mhm.
Zawsze kartą płacę.
Widać, nie? Halo, halo, to się kameruje. <laughs> Zajebiście. Zgrzeszyłem, pijąc kurwa dzika Energy Dzik. Miałem nie pić w ogóle energetyków, a i tak wypiłem. Także to trzeba chyba się ukarać, nie? Trzeba bardzo porządnie się ukarać za tego dziczka. Tylko nie wiem, w jaki sposób. Może będę musiał wymyślić zaraz karę. Teraz to idę kupić sobie kluczyki męskie, a potem pomyślimy nad jakąś straszną, przerażającą karą. Kurwa. Chest day, baby, chest day, baby.
Co ty w aptece byłeś? Po co ty byłeś w aptece?
Nie byłem w aptece.
Byłeś w aptece, widziałem, jak wychodzisz.
Nie. Nie.
Tak. A tam się suplementów nie kupuje.
Dla babci.
Dla babci.
Dla babci.
A co ty tam masz?
Gdzie?
Pokazuj, pokazuj.
Dla babci.
Pokazuj, co tam masz.
Maść na hemoroidy.
No i wyszło szydło z worka.
O kurwa, zdeptałem sobie koszulkę białą przez siebie. Kurwa, zaraz mi to odkupisz. Sponsorship, proszę bardzo. O kurwa, a serio sobie zdeptałem koszulkę? Przez tej... Nie chcę tych strzykawek, kurwa. <laughs> Jak to się kurwa teraz zakłada? Muszę to zakładać w ogóle? Czy mogę tak sobie pójść?
Nie no, załóż.
Ale Miren, kurwa, baba stara. Widziałem, pokażę jej, czekaj.
Dobra. Nie była gotowa na taką moc estetyki. Spierdoliła autem aż. <laughs> Dobra.
No teraz włączyłem.
Dawaj. Słuchajcie, to jest po prostu zwiastun Flex in Public. Pod poprzednim filmem, znaczy pod poprzednim filmem z barkami miało być 3500 polubień, miał być Flex in Public. Nie wbiliście, ten film się, akurat jeden film się strasznie źle wybił. Także powiem wam tak, jeżeli pod tym filmem będzie 2500 polubień, to robimy Flex in Public. Dobra, nie, 2500 za mało. 3000 polubień, to robimy Flex in Public, ale dosłownie wszędzie, gdzie się da. I będzie cały kurwa dzień Flex in Public, także zapraszam po prostu serdecznie.
I hate to see you cry, my love is dying inside. I wanna see you smile, but I'm hurting inside. I can fix all those lies. Oh baby, baby, run, but I'm running to you. You won't see me cry, I'm hiding inside. My heart is in pain, but I'm smiling for you.
Sweetheart, don't say goodbye just yet. Sweetheart, it feels like we just met. I know life is too short to have regrets. Oh, and I know you can't return now you have left. But I won't Forget you, never forget you. Your sweet hand and those days. I'll never forget you and those days. Sometimes I wonder where you are. Close my eyes and you are never far. I know life is too short to have regrets. Oh, and I know you can't return now. You have left, but I won't forget you. Never forget you. Your sweet hand and those days.
Ej, będę z wami szczery i strasznie się zbeciłem. Dlaczego? Ponieważ stwierdziłem, że nie nagrywam tego filmu. Jest godzina północ i jutro mam wrzucić ten film o 12, wy go widzicie o 12. A ja dzień przed, w ten sam dzień o północy dopiero to nagrywam, bo stwierdziłem, kurwa, nie chce mi się. Jakoś powiedziałem, nie, że mi się nie chce z lenistwa, tylko nie wiem dlaczego coś mi odjebało do głowy, że straciłem motywację. I miałem tak przez chwilę, a po chuja to w ogóle wszystko nagrywam, coś tam, coś tam. Ale stwierdziłem nie.
Oni nie mogą wygrać. Demony i hejterzy nie mogą wygrać, kurwa. Ja się nie poddam, będę nagrywać choćby, kurwa, dla jednej osoby, która będzie to oglądać, byleby kogoś to ciekawiło. Także zaczynamy rozgrywkę i powiem wam teraz szybko wskazówki, zaraz pokażę wam trening. Co zrobić, żeby odsłonić ten bębzol? Jak zrobić ten bębzol, żeby był... W ogóle to nie jest ginekomastia. Wy myślicie, że to jest ginekomastia, nie? Patrzcie. Nagram o tym wam film. To nie jest ginekomastia. A wstaję, kurwa, nie chce mi się montować, ale wstaję wam tu zdjęcie, jak po odchudzaniu wyglądały moje sutki. Macie teraz tutaj to zdjęcie. I gdy moja klatka jest ogólnie docięta lub po prostu nie ma w niej dużo wody, to tak te sutki wyglądają. A gdy moja klatka jest na pompie, to one już się jakby, już wyglądają jakby inaczej. Zobaczcie, skąd takie przełożenie, patrzcie. Widzicie? Tutaj mam docięcie, a tu jest takie płaskie. To jest skóra. Tu mogę łapać się za skórę. Patrzcie, normalnie to jest skóra. To może iść tu, tu, tu nie ma żadnej grudy. Mogę tak sobie ściskać, robić wszystko co chcę. Tu nie ma żadnej grudy. To nie jest ginekomastia, tylko to jest skóra po odchudzaniu. No i kurwa, jak... Myślę, że normalne osoby raczej to widziały, ale chciałem wam to po prostu pokazać, że to jest no skóra. Niestety po tym odchudzaniu. I pytacie mnie, możecie mnie zapytać, co z tym zrobię. No nic z tym nie zrobię. Po prostu muszę dojebać, kurwa, tak dużą klatę. Dajcie mi rok i tak dojepierdolę swoją klatę, przysięgam wam. Tak dojebię swoją klatę, że nie będzie tego widać. Bo teraz po prostu, no widzieliście, jak moja klata wyglądała na masie, jak moja klata wygląda na pompie za każdym razem. No to po prostu to jest skórka, nie? Patrzcie, jak naciągnę, to jest na przykład normalnie w miarę. To jest ta wisząca skóra. To znaczy tak mi się po prostu wydaje, że to jest trochę lipo. Widzicie, już nawet się w miarę normalnie robi, bo napinałem klatę i się... O kurwa, ale docina. Jest docina jakaś? Kurwa, czekajcie. A jestem w ogóle zalany wodą. Nie, ale jak dopierdolę klatę fajnie kiedyś na masie, na tej co będzie... Nie, o kurwa, miałem wam nie zdradzać. Zobaczycie w sumie. Dużo rzeczy was czeka fajnych. To ta klata się zrobi normalna po prostu i tyle. Znaczy normalna. Myślę, że ona jest normalna, ale wiecie, o co mi chodzi, że będzie... Nie będzie tak wyglądać dziwnie, kiedy nie jest na pompie albo nie jest zmasowana. A teraz wskazówki, jak zbudować kurwa brzuch. Mimo że napinam teraz biceps. <laughs> No w ogóle jak ktoś będzie mówić, że to jest gino, to mówcie, że to nie jest gino, tylko tak mi zostało po stracie wagi, dobra? Bo kurwa, możecie to za mnie pisać, bo tych komentarzy jest dużo, a mi się nie chce odpowiadać na nie. W ogóle wariacie, Dostała moich koszulek Natan Marcoń. Piszcie na Instagramie natan.marcon, są dostępne do kupna. Ja wpierdalam ogórka. Również moje plany treningowe, dietetyczne są dostępne i droższe prowadzenie online. Także zapraszam serdecznie. We are gonna make it. Pokażę Ci w bardzo banalny sposób teraz, jak zrobić brzuch, nie? To jest naprawdę banalne. To będzie krótkie, banalne, zwięźle na temat, nie? Oglądaj mnie po prostu. Leżysz, na plecach leżysz, leżą ci plecy i robisz takie spięcie. Nie odcinasz. Patrz na moje plecy. Tu są plecy, nawet się przybliżę. Dla ciebie, specjalnie kurwa dla ciebie. Nawet plecy. Widzisz plecy? Kładziesz z powrotem dotąd i lędźwia nie odginasz lędźwi. Cały czas są na ziemi. I robisz takie spięcia. Robisz tak, ja bym robił od 20 razy do 30, jeżeli dasz radę, ale masz zatrzymać u góry. Niech ten brzuch cię boli, ledwo oddychasz. To nie był pierd, patrz. Kurwa, nie. Ej, nie powtórzę już tego. O. Odi, spoko. Nie dupą do kamery. Nie dupą do kamery. Odi. Dobra. Kolejne ćwiczenie, które będzie... Odi, idź do siebie. Idź do siebie, piesku, proszę. Dziękuję za pomoc. Kolejne ćwiczenie. Jak skończyliście robić to, nie? Z tymi spięciami, od razu, bez przerwy, nad sekundowej przechodzicie do tego ćwiczenia, które pokażę wam teraz. Ja mam brzuch teraz do dupy, bo jestem po jedzeniu, jest noc, w nocy zawsze się gorzej wygląda. Łapiecie się za skronie, za głowę i robicie tak. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Także raz do prawej, na środek, do lewej, na środek, do prawej, na środek, do lewej. I robicie tak powtórzeń. Ile robiłem? Ja sobie tak liczyłem, że po 12 strony, czyli 12, 12, 12. Czyli macie 36 powtórzeń. Więc zróbcie sobie też 36 powtórzeń, macie trochę mniej, trochę więcej, to zależy dużo indywidualnie od was. I jeżeli to skończycie, to jest od razu kolejne ćwiczenie. Ręce na ziemi, nie oszukujecie, nie pod dupę, nie trzymacie się maty, ręce sztywno na ziemi. Raz, dwa, trzy, cztery, też z powrotem. 5, 6, 7. I tak robicie tych powtórzeń 23. Uff. Tak wygląda mój trening brzucha. I teraz wam pokażę za chwilę, jak robię skosy.
To, co wam pokazałem, robię poniedziałek, nie, sorry, wtorek, czwartek, sobotę. A skosy, bo ja ćwiczę 6 razy w tygodniu. A skosy robię poniedziałek, środa i piątek. Także tak wygląda mój właśnie trening. Robię po 3 serie tego, czyli skończę robić te 3 ćwiczenia. Robię od razu 30 sekund przerwy. Znowu 3 ćwiczenia, 30 sekund przerwy, 3 ćwiczenia. Na masie dodatkowo robiłem jeszcze skosy codziennie, ale nie wiedziałem, czy jest sens robić tak często brzuch, chociaż nie widziałem żadnej dużej różnicy. Także możecie robić codziennie, możecie robić tak samo jak ja. Z tymi przerwami. A teraz pokażę wam skosy. Remember that, I know you remember that, you fucking when you went before, we are all great. Jak mówiłem, ja jestem po żarciu cały dzień, więc ten brzuch jest trochę wypchany. Ale pierwsze co? Pierwsza wskazówka to jest, żebyście wzięli sobie do łapy w domu, bo to jest trening domowy, na siłowni weźcie hantla ciężkiego, czy tam takie coś, co jest ciężkie do trzymania, nie? Weźcie sobie, kurwa, nie wiem, czy się za bardzo nie świecę. Weźcie sobie po prostu coś ciężkiego. W domu ja bym wam polecał wziąć sobie na przykład sześciopak wody dużej, 6-litrowej. Chyba że tam są te wody ile? One po 2 litry, no to weźcie sobie tak, no i kurwa dużo ciężaru, weźcie coś, co dużo waży w miarę. Weźcie to, za skroń i przeginacie się w tą stronę. Tak, żeby nie bolał was kręgosłup i żebyście czuli te skosy. Są to teraz skosy, co robię. Robicie tak 25 powtórzeń. Nie prostujecie się tak całkiem, tylko cały czas tak na takim spięciu. Prawie do wyprostu, 25 powtórzeń. Jak skończycie, na drugą stronę. 25 powtórzeń. W tą stronę, w tą stronę. Jak to skończycie, z automatu bierzecie tak hantla, innego hantla, albo wiecie, jakąś butelkę wody możecie wziąć i przekręcacie się tak. Stoicie i robicie takie skłony. I tak robicie 40 powtórzeń. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. 40 powtórzeń tak po prostu robicie. Wiecie, o co chodzi. Brzuch nie siedzi, bo się najadłem. Ha. A potem na leżąco. Tak samo pamiętacie, jak robiliście to? To na leżąco robicie. Lędźwia dotykają ziemi. Jakbyście byli, lędźwia dotykają ziemi i zwykłe skłony, nie? Myślę, że ogarniecie to. Jest to też łatwe. I tak robicie 3 serie I odpoczynek po serii, w sensie 3 serie, że są 3 ćwiczenia, od razu je robicie, że skończycie pierwsze, robicie drugie, robicie trzecie i odpoczynek do minuty, robicie drugie, odpoczynek do minuty i robicie trzecie. I to jest wszystko, jeżeli chodzi o skosy. I to robicie 3 razy w tygodniu na przemian z tamtymi ćwiczeniami. Robicie brzuch, potem robicie skosy następnego dnia. Brzuch, skosy. Jeżeli jesteście odważni, to możecie robić to na jednym treningu. Nie zaszkodzi wam to. Możecie spróbować. Może fajnie wam to siądzie, jeżeli wam nie szkoda czasu na przykład. Możecie ewentualnie też zamieniać. Możecie ewentualnie też zamienić to na leżąco z lędźwiami na ćwiczenie, że leżycie na boku. Leżycie po prostu na boku, w tą stronę się odwrócę. Leżycie na ziemi na boku, łapiecie się tak i po prostu się zginacie. Nawet na stojąco to działa, ale róbcie to na leżąco. Zajebiście mi potem skosy wypierdoliło, wam powiem. Więc polecam serdecznie. To był poradnik brzucha. Mam nadzieję, że dojebiecie się do wakacji. Czekajcie na pioniera ludzkiej ewolucji, to będzie coś wielkiego. Pionier ludzkiej ewolucji 3 czerwca. Zapamiętajcie tą datę, zostawcie łapkę, subskrypcję, jeżeli nie subskrybujecie. I tyle, będzie zajebiście, nie? Dziękuję za oglądanie, do zobaczenia, bogowie. Mam nadzieję, że wam pomogłem. I bardzo się cieszę, że jesteście. Dziękuję.